O zabranie głosu proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Wielce szanowni najbliżsi świętej pamięci pana Franciszka Pieczki, szanowna pani minister, szanowni państwo ministrowie, ekscelencjo, księże biskupie, czcigodni księża, szanowne panie i panowie profesorowie, wszyscy dostojni przybyli goście, wielce szanowni państwo. Mówię wielce szanowni przybyli goście, bo można śmiało powiedzieć, że wspaniały i wielki człowiek, którego żegnamy dzisiaj tutaj w Falenicy, który kilka dni temu przeszedł, jak mówimy my, ludzie wierzący, do lepszego życia, powitałby wszystkich jako gości, nie jako żałobników. Po dziewięćdziesięciu czterech latach swojego długiego życia, pięknego i niezwykłego życia. Życia, które z całą pewnością powiedzieć można miało dwa oblicza, jakże różne od siebie, ale zarazem jakże pokazujące, kim był, jak bardzo nietuzinkową postacią był. Z jednej strony, jak przeczytałem, sto dwadzieścia sześć ról aktorskich, sto dwadzieścia sześć postaci, które zagrał w swoim życiu zawodowym, a z drugiej strony tylko jedna postać, którą zagrał w życiu. Tylko jeden kochający od wczesnej młodości do ostatniej chwili swojego życia mąż, ojciec, córki i syna, dziadek, przyjaciel, zwykły człowiek.
Praca, pobożność, pokora. Jak powiedział przed chwilą ekscelencja ksiądz biskup. Jakże to bardzo śląskie, czyli dokładnie takie, jak był. Trudno sobie chyba w ogóle w Polsce do dziś wyobrazić rzeczywiście poważny film o Śląsku i śląskości bez obecności w nim Franciszka Pieczki, tego właśnie człowieka, tego właśnie aktora. A jednocześnie popatrzcie Państwo, trzy najwyższe polskie odznaczenia. Tutaj na tych poduszkach orderowych przy jego trumnie na pożegnanie. Nadane przez różnych prezydentów Rzeczypospolitej. Trzy najwyższe, patrząc za koleją, tak jak są ułożone. To się nie zdarza i to nie jest przypadek. To nie tylko pożegnanie wielkiego aktora, to nie tylko pożegnanie wielkiej postaci polskiej sceny i teatralnej, i filmowej. Przez dziesięciolecia, od lat pięćdziesiątych. Ale to także pożegnanie człowieka, którego życie z całą pewnością można powiedzieć była, było życiem człowieka wzorcowym, człowieka niezwykle porządnego, człowieka niezwykle rzetelnego, człowieka niezwykle ludzkiego, życzliwego ludziom, człowieka dobrego, a zarazem niezwykle szlachetnego. W wielu tego słowa znaczeniach szlachetnego. W króciuteńkim filmiku, który przygotowany został po to, żeby promować uroczyste obchody stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości i stulecie zwycięskich powstań śląskich, w szczególności trzeciego powstania śląskiego, jest taki krótki fragment, kiedy mówi: choć kawa czorno i gorzko, byle polsko.
Polskość i śląskość w jednym, jako jedna nierozerwalna całość. W tej wielkiej tradycji wtopionej także w jego duszę śląską i polską zarazem. Syna powstańca śląskiego, chłopaka, który pracował na Śląsku i w polu, na roli i pracował przez moment w kopalni, cały czas marząc o kinie i o aktorstwie. Jak sam wspominał, pewnie z uśmiechem, ojciec gonił go, nie chciał się godzić na to, żeby chodził do kina, bo uważał, że kino prowadzi w życiu na manowce i uważał, że film godzi w moralność, psuje człowieka. Całym swoim późniejszym życiem pokazywał, że może być odwrotnie, że film może budować człowieka, że może pokazywać, jakim ten człowiek być powinien. W tak bardzo wielu przedstawieniach człowieka. Od Kiemlicza do świętego Piotra. Od fabrykanta, bogacza, geniusza, a jednocześnie prostego człowieka łódzkiego Millera z jednej strony, aż do myśliciela Jancia Wodnika. Tak wielu różnych postaciach. W tak wspaniały sposób. Nie wiem, czy jest w naszym kraju jakiś widz znający Franciszka Pieczkę tylko i wyłącznie jako postać sceniczną, filmową, który mógłby pod jego adresem podnieść choć jeden zarzut. Myślę, że nie. Przede wszystkim cieszył się niezwykłą sympatią i szacunkiem. Jako aktor, jako człowiek, jako Ślązak, jako Polak, a przede wszystkim był ogromnie lubiany. Niezwykle ceniony i ogromnie lubiany. Właściwie za wszystkie swoje role. Aż do samego końca, do swoich niezwykle sympatycznych ostatnich występów aktorskich jako Nestor wioski Wilkowyje w Ranczu.
Wielki zapis historii polskiego kina, wielki zapis historii polskiej sceny, poczynając od pierwszych kroków na deskach teatru w Jeleniej Górze, potem przez dziesięć lat w Krakowie w Teatrze Ludowym, wreszcie Warszawa, sceny warszawskie, a rodzinnie, domowo, sercem tutaj Falenica od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Niezwykłe, a zarazem zwykłe życie. Śmiało można powiedzieć, jak wzorzec do naśladowania dla tak wielu z nas. Z jednej strony wykonywany zawód w świetle Jupiterów, w światłach rampy, a z drugiej strony przywiązanie do tych wartości absolutnie podstawowych, najważniejszych, najszlachetniejszych i niezłomna wierność tym wartościom. Jako świadectwo wielkości. Wielkości artysty, wielkości człowieka, wielkości obywatela. Z całego serca chcę podziękować. Z jednej strony świętej pamięci panu Franciszkowi Pieczce za jego piękne i niezwykłe życie, za jego wkład w rozwój polskiego teatru i polskiego kina, za jego wkład w rozwój polskiej sztuki scenicznej w szerokim tego słowa znaczeniu. Ale chcę mu podziękować także za przykład jego życia dla najbliższych i dla wszystkich tych, którzy bliżej go znali i się z nim stykali. I dla których z całą pewnością jest wzorcem. Tak jak przede wszystkim dla najbliższych. I chcę podziękować najbliższym za to, że do samego schyłku tego jakże długiego i pięknego życia opiekowali się nim do ostatniego momentu, dając mu rodzinne ciepło, a więc oddając także i to, co jakże było ważne i jest dla śląskiej rodziny i każdego śląskiego domu i tej przysłowiowej śląskiej chaty. Bycie razem do samego końca.
Panie Franciszku, z całego serca dziękujemy. Niech Pan spoczywa w pokoju, a jednocześnie, w co głęboko wierzymy, niech się Pan cieszy teraz współobecnością razem ze swoją małżonką, panią Henryką, za którą Pan tak bardzo tęsknił i o której marzył Pan, że nadejdzie niedługo dzień tego ponownego spotkania po jej, jak Pan podkreślał, dla Pana przedwczesnym odejściu. Nie mamy wątpliwości, że cieszycie się już razem wspólną obecnością przy tronie Pana Boga. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi.